Jacek Berbeka. Wiersze. Zdrada. Zdrada nie ostrzega. Przychodzi skrycie. Cicho, jak cień, który wślizguje się pod drzwi. Zdrada nie potrzebuje wiele. Wystarczy jej jedno pęknięcie, które powoli rozchodzi się przez serce. Najpierw jest spojrzeniem, które ucieka, gdy szukasz oczu. Potem milczeniem, które kładzie się ciężko między zdaniami. Zdrada ma obcy zapach i ślad cudzej dłoni. Bywa półuśmiechem, za którym coś się chowa. Wpada niespodziewanie. Nie daje czasu. Rozlewa się nagle jak czerwone wino na białym obrusie. Zostawia zimno w pościeli, puste krzesło przy stole, samotne buty i pytanie, które wraca bez końca. Dlaczego? Jeśli spodobał Ci się ten wiersz, zasubskrybuj kanał. Linki do wszystkich moich opowiadań i wierszy są na witrynie jacek berbeka kropka p l.